Jak to się grało? Jakie przyciski?
Let's go!
A, nie wiem, to gdzieś na kontrolerze.
Gate Crash. No ja gram na kontrolerze, no ja mam tylko 3 przyciski tak naprawdę. No 4, no. Bo jeszcze łapanie jest. 4 przyciski w tej grze wykorzystujesz, więc naprawdę nie jest jakieś trudne.
12 seconds later.
Jesteśmy ósmi, piąci już. No co ty robisz? Co ty?
Nie wiem, już się ślizgał, ślizgał się.
<laughs> Nie ślizgasz, ty masz skakać, podskakiwać normalnie, żeby się zjeżdżać szybciej. No tylko traf w dziurę, a nie. Fajnie. Wiesz, że... Nie, <laughs> wiesz, że już przegraliśmy. No nie no, ja nigdy <laughs> tutaj nie przegram. Ale wiesz, że kiedyś ten tryb był trudniejszy dużo. A, bo to na hardkorze, no, na level hard. To wtedy jest naprawdę ciężki. Bo tam z trzech stron do ciebie strzelają i strzelają takie mocne, porządne rzeczy.
Pierwszy raz.
<laughs> Nigdy tu nie przegrywam.
A ty gdzie jesteś? Który jesteś?
Zamknij się, zamknij się, zamknij.
Szukałem ciebie po mapie i nie spojrzałem ile cię osób idą.
Nienawidzę tej gry. <laughs> Może nie ma mnie już.
Gdzie ty jesteś? Nie ma cię, odpadłem.
Oj, chyba odpadniemy wszyscy. Dawaj, kurwa, skończ ktoś, zgincie.
Dobra, chodzimy. Przegrałem.
<laughs> Nie przeczytał. No dawaj, przeczytaj.
Co mam przeczytać?
Lewy dolny róg.
Lewy, dolny, D, nie wiem, D coś tam. Jezu, duży sens.
Nie jest za duży, kurwa. Tutaj normalnie skręcasz, no. Lewo, prawo.
No widzę cię teraz.
No, jestem za tobą, to ciężko mnie nie widzieć. Wystrzeliłem się, wystrzeliłem się, o kurde.
Jesteś.
O kurde.
O kurde, teraz wsadziłem.
<laughs> Przesadziłem teraz. No kurwa, nie blokuj, chamie. No, od razu lepiej.
Oj, dostałem w łeb. Oj, znowu.
Jesteś słaby. Dobra, to jest najłatwiejsza taktyka w tej grze. Iść bokiem. I tutaj też jest najłatwiejsza taktyka w tej grze. Iść bokiem.
Widzę, trzeba skoczyć.
Łatwiutko.
Wolę bokiem.
Bokiem jest dla frajerów, stary. Tylko cheaterzy tak robią. Jest, tu S. Tu S. Będę drugi. Jej, ukończę drugi. Jest, Kokido przeszedł dalej. No tylko nie zgnij w najgłupszym momencie, bo się załamię. Jej, Mojżesz też ukończył.
No wiesz, spokojnie, 60 osób było. Zobaczymy za chwilę. To jest taki Fortnite, tylko że tu niby się strzela.
A ten pierwszy mecz tam dobrze poszedł Fortnite, co? 15 fragów, ja jeden, razem 20. Rozumiem, że jedną piątą graczy zabiliśmy we dwójkę? Tak. Tylko że ja nie byłem tam jako osoba zabijająca, tylko że wygrywająca, nie? I support. Nie no, najlepsze jest to, że my kurwa, ja chyba z 7 asyst tam miałem, więc wiesz.
Nie, ale mnie jeszcze montażu czeka, stary. Ale to rano. Rano sobie pomontuję. I później wieczorkiem sobie zapierdzielę.
I o helikopter.
Jakiś live. Let's go! Tu, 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 tu.
No pierwszy raz gram na tej mapie.
Nie pchaj się, grubasie. Oła, poturbowany.
Oj, oj, oj.
Zgwałciła mnie piłka. Nie bawię się tak. No nie pchaj się, świnio. Obsuń dupę, śmieciu. Ała.
Ja za wami idę.
Powodzenia życzę. Jej, przeżyłem. Ez? Ez? Idę jak burza. Kokido mknie.
Oj, spadłem.
Niczym torpedon. Don torpedon. Ez? Kokido przeżył. Hurra, szóste miejsce. Uważaj na wiatr, idź skrajną częścią drogi. Skrajną. Skrajną. O nie. Ale zepsułeś to.
O kurde, zapomniałem.
Stary, poważnie? Poważnie? Błagam cię, ukończ to. Jest.
Easy, no.
Tak, idź. To były dwie osoby, które były dosłownie 2 sekundy za tobą. Idź. Ja to byłem...
Ja tam mam tak, że jak są te...
To jest easy.
Line-upują się.
Nie no, stary, to jest easy. To musisz przewidywać po prostu, w którym momencie będzie i albo odchodzisz od tego.
Nie no, fakt.
Nie no, jak cię fart.
Lepiej na tym polegać.
<laughs> Nie, bo ja go nie mam.
O Jezu, jeszcze atakują słodycze.
Nie słodycze, owoce. Od kiedy owoce to słodycze?
I... O nie, goni mnie.
Goni mnie. Goni mnie i chuj. O kurwa!
O nie, zaczyna się. Run.
O, umarłem już. Jestem beka. Nie no, ja kręcę się. O, spadłem.
Easy.
Przeżyłem! Spadłem, a przeżyłem!
<laughs> Rozumiesz? Ja już się łapałem ostatnimi kurwa ręką.
Co ty przeżyłeś?
No. Łapałem się ostatnim moim tchem, łapką tą tej fasolki się złapałem ten krawędzi i przeżyłem w ostatniej chwili, gość przede mną spadł.
No i teraz podejmę.
Tym razem jest łatwiej niż tamto.
No teraz są te lepsze armaty.
No, nie ma wybuchowych. Nie ma wybuchowego gówna.
Bo tam gdzie się były z boku, no to...
Po prostu pomiędzy dwoma stoisz i chuj. To jest S. Co to za piknięcie było?
Nie wiem.
Jak ja w szoku jestem. Ale muzyka jakaś taka skondensowana, że tak powiem.
Nie blokują!
Wow!
Jakie... O, frajerzy.
<laughs> To stary, no, każdy dba o siebie, nie? <laughs>
Jak on parę to było poświęcenie.
Gdy będę się nie święcił, to chociaż tu się poświęcę. Jeszcze dwie osoby. Jeszcze jedna. No zdychaj, pedofilco. Umrzyj. Głupia fasolko. O kurwa. O, przeżyłem.
O, oberwałem! Ale przeżyłem.
Ja też. Złocisze. Złoty medal mój.
Frajer mnie trzymał.
<laughs> To wystarczy poskoczyć.
Widzisz, nie wiedziałem, że faktycznie jesteś prosem.
Bo gram dłużej od ciebie.
Teraz wiedziałem.
A wiesz, ile razy wyzywałem ludzi, którzy mnie łapali? Stary. Daj spokój. O! A, bo to jest inny tryb.
Co to?
To gramy w ten Blast Ball, to jest tryb Blast Ball właśnie i do finału musisz dojść, żeby zagrać w ten Blast Ball. Ja nie wiem, to jest pierwszy raz gram w ten tryb. To jest nowy tryb jakiś.
Pick up glass ball and throw them out.
O Boże, to wybuchające gówno. Jak podnosisz te, to one wybuchają.
Trzeba wziąć i rzucić.
Filip, to do ciebie podanie. <laughs>
O kurde.
O kurwa, o kurwa.
Nie. O nie, rzucają się na mnie.
<laughs>
O nie. Prawie spadłem. O nie.
Spoko, stary. Tu jeszcze podłoga się zapada, stary. Co tu się dzieje?
O nie, jeszcze podłoga znika od tego pierwszego.
No przecież dopiero to powiedziałem. Psychopato. To niebezpieczna gra jest. Oj, oj. Oj. Tu wybucha wszystko.
O kurwa. No i spadło. To jest niebezpieczne, stary. Wybucham. Tak jest, wydupiłem kogoś. Ale przeżył niestety. Chodź tu, kurwa. Niebezpieczna jest ta gra. Ktoś spadł sam z własnej woli, nie mam pytań. Ty zostały 4 osoby. A ty zdechłeś.
Dawajcie. No na początku, bo jestem drugi.
<laughs>
Bo nie wiedziałem, że podłoga znika.
No goście się sami zaraz zabiją, co to jest? Wydupiłem się.
Kurwa się zabił.
Nie, gadaj głupot.
Co? Jak tak robi? Tak nie wolno. Oszustwo.
Sam jesteś oszust. Jitłem ci.
Przecież jak podkręcił?
Stary, jestem zajebisty po prostu. No kurwa. Co to jest? Nielegalne. Dobra, jitłem go, pa. Wydupiłem. No wypadł, no co to jest? Ten to już. To jest! No co to jest?
Jezus. Uciekaj! Run away!
Chuj. Tak jest, wydupiaj mi stąd. Jesteś mój od dziś. O kurwa. Co zdech? Ja pierdolę, weź, daj spokój. Daj spokój.
Teraz umierasz niestety.
Nic nie umieram. Ja tu żyję do końca. O kurwa. O kurwa, jest źle. Dobrze, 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 dobrze. Kurwa się.
Musisz zrobić kamikadze.
Dobra, to robimy kamikaze. Kurwa. Ja się boję, że ja sam się pierdolę do tego. O kurwa.
O, miałeś kamikadze zrobić.
No zamknij się, kurwa.
Taktykę ci dawałem tutaj.
Zamknij się i mówię. Na kogo zganiasz, kurwa. I jesteś jak ci koledzy twoi z G.
No, nie gadaj.
Najpierw sam, kurwa, zginie, a później na innych gada, żeby oni robili lepiej, bo to ich wina.
Bo kamikadze Place'a na YouTube'a miałeś zrobić shorta, byś miała, nie?
<laughs> Stary, dopiero pierwszy raz w to grałem, bo bałem się. A właśnie, bo to był dobry odcinek, to skończę na tym i pójdziemy i widzimy się w następnym.